Czołem, Gwiezdni Obywatele. I oto w piątek, w końcu po prawie pół roku mamy kolejny patch o numerze 3.23. Teraz co istotne, później podsumowanie, co nowego w tym patchu, a na końcu garść przecieków, co dalej czeka Star Citizen. Co dla nas graczy było najważniejsze? Oczywiście to, że ten patch przyniósł częściowy wipe. Czyszczenie tym razem dotyczyło kasy Alpha UEC oraz reputacji. Oj, to bardzo boli. Kto ma do zdobycia upgrade do F7 MK2, to pozostało niewiele czasu na zakończenie wszystkich pięciu etapów misji Overdrive. CIG wprowadziło nawet komendę z konsoli tej dostępnej pod klawiszem tylda. Tutaj po prostu wpiszcie mission, wciśnijcie tab i powinna cała komenda się wyświetlić. To wyświetli wszystkie misje Overdrive, które zrobiliście. Oczywiście jeśli nie wszystkie będziecie mieli wykonane, to nadal w mobiGlassie w misjach powinna dla Was być dostępna sekcja Priority i kolejne misje do wykonania. Ci, którzy mają wszystkie misje wykonane, otrzymają w Priority misję do odebrania upgrade'u F7C do F7A w wersji MK2. No i szybkie podsumowanie, co nowego w 3.23 i co według mnie najważniejsze jest z punktu widzenia rozwoju gry oraz rozgrywki dla graczy. Replication Layer bezwzględnie jest to najważniejsza część tej aktualizacji, której mam nadzieję, że nie zobaczymy w akcji, bo tak dobrze będzie to wszystko działać. O co chodzi pokrótce? Wprowadza to dodatkową warstwę komunikacji klient, gra uruchomiona na komputerze gracza, serwer i właśnie nową warstwę repliki. Będzie to taki nadzorca stanu gry, który na wypadek, gdyby pierwszemu serwerowi zdarzył się crash, zadziałał, ale co najważniejsze, jest także to mechanizm, który w prawie niezauważalny sposób w przyszłości ma posłużyć do dynamicznego połączenia gracza pomiędzy serwerami. A nad tym przełączaniem właśnie będzie czuwać też w piątek wprowadzona warstwa repliki. Kolejna rzecz to systemy silnika grafiki. Bardzo dobrze, że CIG rozwija swój silnik cały czas i nad nim cały czas pracuje. To bardzo dobrze wróży na przyszłość, gdyż w zasadzie dzięki temu gra wizualnie nie będzie się starzeć. Duży plus. Zmiany w rozgrywce. Istotnym jest wprowadzenie nowego systemu walki powietrznej Master Modes. Z pierwszych opinii system ten zszedł z modelu fizycznego lotu na bardziej taki arkadowy. Ale dajmy sobie trochę czasu, być może nie jest wcale to takie złe, jak jest to oceniane na Spektrum. Dajmy CIG trochę czasu, myślę, że będzie wiele zmian w tym trybie przez najbliższe patche. No i mamy w 3.23 kolejne drobiazgi. Interfejs wizjera mobiGlassa, a przede wszystkim nowa star mapa. Miejmy nadzieję, że spełni wymagania, ale moje odczucia są troszeczkę mieszane. Może to też kwestia przyzwyczajenia do mojej starej star mapy.
W 3.23 kolejne drobiazgi to uatrakcyjnienie rozgrywki, takie jak nowe bunkry, przepraszam, centra dystrybucyjne, fauna, trochę nowych misji, bardzo mało nowości dla graczy. Czy jest to ważny patch? Ze względu na mechaniki sieciowe czy graficzne jak najbardziej tak. Ze względu na atrakcyjność rozgrywki tutaj wpisuje się tylko nowy model lotu. Reszta to, tak jak mówiłem, drobiazgi, które zatrzymają graczy w SCK dosłownie na chwilę. Mam nadzieję, że kolejne patche punktowe szybko wprowadzą mechanikę cargo i osobne hangary, bo za tym przyjdzie trochę nowej rozgrywki dla graczy. Co z przecieków? Ano, Chris walnął tekstem, że dynamiczny server meshing ma być wdrożony jeszcze w tym roku. Widmo gilotyny Q1 2025, o którym mówiłem w jednym z raportów dotyczących finansowania, widać, że mocno odczuwa CAG i najbliższe miesiące będą magiczne dla nas graczy, jeśli chodzi o rozwój gry. Jest także informacja, że następny duży patch przyniesie nowy system gwiezdny, więc 3.23 jest ostatnim patchem z numerkiem 3. Kolejny będzie miał już numer 4. Choć jeszcze czekają nas patche punktowe, jakiś 3.23.1 ze zmianą gameplayu komponentów, to, że te, które zostaną zniszczone do 0 HP, będą musiały być wymieniane i nie da ich się naprawić. Pojawi się także keybind do przełączania trybu SCM na NAV, to już jest dostępne na EPTU, oraz kolejny punktowy, być może 3.23.2, patch, w którym doczekamy się mechanik cargo i hangarów osobistych. Miłej zabawy w 3.23. Kto ma ochotę dołączyć do wesołej ekipy testującej błędy w aktualnym patchu, to linki do naszego Discorda znajdziecie poniżej w opisie. I to tyle w tym tygodniu. Pozdrawia Was Wrobski z Polskiej Gromady Gwiezdnej. Do zobaczenia w Wers.